Witam z tej strony Apoll i witam w kolejnym odcinku z Knacka. Przypominam, czterdzieści łapek, dwa odcinki w dni knakowe, więc możesz zostawić łapkę w górę, suba. Jak jeszcze tego nie robisz, wejść na linki z opisa dzwona i oczywiście lecimy. I powiem wam na zasadzie takich, że coś się na pewno szykuje. To będzie ostatni rozdział, więc na pewno będzie z przypierdem. Ha, no to co? Bum bum. Nie. Żołnierze Wiktora walczą z jakimiś... Ej, no, halo, nie przeszkadzajcie sobie. O nie. Uhuhu. Okczemp. Oho. Hm. O nie, zostałem alone. A, na strzał. Alone jestem. A, aha, aha, okej. Okej, okej, okej. O nie, ktoś mi zabrał przejście, ale to nic. Idziemy tą stroną i ta strona pewnie jest jeszcze lepsza od tej... Wojtek nie potrafi skakać. O, Nelson. Uuu, co tu za skryte tajemnice będą? O, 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 o nie! No i chuj gincie jebane pucybuty, jebut. Trzeba było fikać goście. O, koledzy. Weźcie z nim powalczcie. Nie ze mną, halo. Kurde. O ty! Moje kombo! O, Nelson? Na pewno się nagrywa, na pewno się nagrywa. Jest mnie Spider-Woman. Ma strasznie dużo umiejętności, może wypadałoby, żebym używał jej. O, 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 Wiktora, ludzie są tu. Już ich nie ma, bo sobie umarły. Tutaj co? Muszę przestać wierszykować. O nie, wpuśćcie mnie! O. Dzięki. Uuu, ała. Aha, dzięki ziomek. Ta ściana właśnie znikła? O, winda. Pradawna winda. To niezłe sekreciki. O, nie widzą mnie, bo jestem od pleców strony. O, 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 Nancy. A, niewidzialna ściana. Mój najgorszy wróg.
Oj, gin. O, ja to jestem specjalista od rośnięcia, dobra. Co my tutaj mamy jeszcze? O, pewnie kolejna cutscenka skaka, skacząca w dół. O nie, oni mają jakąś tajemną broń. O, Nelson? A nie simi. Proszę nie, ja nie chcę być zassany. O, siema. Nelson. Chyba ich zassało. Ej, no czemu współpracujecie? Aha, to są ci. A trzeba było was nie oszczędzić, nuby. Ej, halo, gdzie przejście? Odbiór krz. Aha, no tak. Jej. Zaczynam być za duży i nie widzę, czy mnie trafią, czy mnie nie trafią, nie? Obiją się, dobrze. Aha, noob. Aha, drugi noob. Jebut. O, znowu znikająca ściana. Tym razem mnie nie zaskoczyłaś. Znikająca ściana. U F O tam skacze. Tururururu. Wiedziałem, że U F O. Ale on smutny. O nie. A, gonią mnie. Dobra, przestał. Jebut. Jakbym rzucił w nie takim altarem o takim czymś. Jebut. Uuu, mogę. A co to? Poryta ziemia, rup, rup, rup. Ty nubie, siu, budu, budu. O, ty nubie. O, ty nubie. Ej, co? Ja chcę tutaj... Czy ja chcę dużo? Ja chcę jakiś sekrecik jeszcze. Za mały jestem, powinien być większy. Jak, jak wy sądzicie? Jebut. No dwóch to za dużo, bez przesady. One są tak wkurzające, że za dużo, albo jestem za mały. Za mały mam i tyle. Za małego knaka oczywiście. Zboczeńcy. Aha. Są goście, które dają mi expa, lol. Dobra, mamy tu przejście. Co my tu mamy? I tu jakieś sta- starodawne relikty. Aha.
Oho. A, upgrade mode. Upgrade mode. Siubidubidu. Co my tu mamy? Siubidubidu. O, cześć małe gnoje. O nie, chyba dostałem. O, jednak nie. Siubidubidub, ale to fajne. Siubidubidub. Ja chciałbym sekrecik. Czy to tak dużo? Oj, czekaj, co? Tuput, tuput. A, w ogóle walnąłem go i nawet go nie trafiłem. Na... Moja ręka przy... przebiegła mu nad ryjem. I co? I nic. Po prostu bum bum na pyrę i tyle. O nie, to niewidzialna ściana. Au. Mój najgorszy wróg. Dużo mam tych najgorszych wrogów chyba. Uuu, double kill. Uuu, double kill. O nie. O, nie gadaj, że będę się potem wspinał. Co mnie czeka tam na górze? Tego jestem ciekaw. Dzięki, Knack. O, sekrecik. Nanson? Skąd mi to wyszło? Tajemniczy dziurę w pierdzielu. O nie, to ja, wielki Knack. Nikt mnie nie pokona. Mua, jestem niezwyciężony. Oho, może trochę powinienem zaprzestać, bo coś czuję, że zaraz coś niefajnego się zdarzy i okaże się, że jestem jednak słaby. Pipa i jestem i tyle. O, Elson, Elson. O nie, czekajcie. Co? A, to... O, jaki jestem mega! O nie, to trzy naraz moi najgorsi wrogowie. I moja najgorsza liczba. Aha, aha, szmyrnęłem go. <laughs> Szmyrnęłem go przez tą tarczę. O nie, to jakiś kozaczek. Wszystkich na hitka już mam. Ciebie też będę miał. Patrz. Pokażę ci. Chodź tu, bosie. Pokażę ci, z czym walczysz. Wonanson? Dawaj mi swoje relikty. Siupu. O, mówiłem, że mam na hitka? Hehe.
O, kamera mnie ogranicza. No nie! Tym razem to nie ludzie, tylko kamera. Dobra, jebać was wszystkich. O. Jesteś taki mały, że nawet cię nie trafiam i giniesz, ziomek. O, patrz, o! Skały, mój najlepszy wróg, czyli co? Uff, to niezłe gość. O ty! Nikt tego nie widział. No nie, serialnie. O, nie fikać, pliks. Do pana Mojżesza. Ja rozstąpiłem wody. O, cześć. Ale mruwencje. Haha. Wyobraźcie sobie, że kiedyś byłeś, było się mniejszym od nich, a teraz oni mi do buta nie dostają. Podeszwa jest większa moja od nich. Nani? Gdzie są relikty? O, o, o. Ej, no jajca se robicie, nie? Se robicie jajca, nie? Kompletnie jajca ze mnie sobie robicie. Jeszcze mogę być większy? Dobra, Elson. Jak ja będę... Ja już jestem wielkości wieżowca, czajcie to? Aż się podrapię w nos. O, dobra, a, o, i wielka, non. Anons, anons, anons. Ale zabawa. Czuję się, jakbym mrówy kopał po tyłku. Anons, anons. O, jeszcze większy jestem. Tak. O, no dawaj. O nie, serialnie. Jeszcze drugi. Pyk, pyk. O, już na dwa hitki. Jej. Gin. Szczoto. Mam złe przeczucie, co to był? E, o, co? Nani? To jest moja drużyna. O! Ej, no jaja sobie robicie. Ja jestem wielkości. A!
Znamy już niebezpieczeństwo, o którym była mowa.
Dobra.
Cóż, to faktycznie poważna sprawa. Transformacja już się zaczęła.
Jak ją powstrzymać?
Ta wielka sfera znajduje się w centrum zamieszania. Rozwal ją! Może wszystko wróci do normy.
Wielka sfera. Jasne.
Knack! Powodzenia!
Aha, grubasy.
Bez obaw, doktorze. Sam pan mówił, że jestem pana arcydziełem.
Siema grubasy. O, kolejny grubas. Rozmiar i siła. Jej. Jaki rozmiar? Patrz. Psz, psz, psz. Psz, psz. Gdzie są przeciwnicy? Jak te mrówki mnie zaraz kopną, nie? I stracę całe kombo, nie? Ale, ale dostał pedała. No w sumie tylko ten mi może zagrozić, ale to smutne. No tutaj skrzyni wielkości góry raczej nie będzie. Ale oni są mali. Widzicie? Znowu jakaś mrówa jebnęła. Aha. Ten moment, kiedy chodzi jakaś mrówka. <laughs> Haha, i nie możecie jej trafić. Ja jeszcze większy jestem, nie? Powoli konsola zaczyna nie wyrabiać. Aha. Online son? Jeszcze jestem większy. To mnie jeszcze czeka. Tururururu. Aha. O ty! No i chuj. Elson. Musiał fikać. No musiał. No. Nie mógł leżeć i spać spokojnie jak reszta jego kolegów. Nie, ja go walnę. I oni uciekają, boją się. A to dlatego nie mogłem go zabić, bo on się już mnie cyka. O, siema. Ej, to mogę ich też rozkurwić? Wiecie, a koledzy uciekli. Jebut. O, mały jestem. Ale fajnie, o. O, ja jeszcze większy będę. A ci jeszcze wojowniki z mieczami biegają. Jebańce. Gdzie są przeciwnicy i skrzynie wielkości góry?
O nie, to mój najgorszy wróg. A, przepaść. Ej, no jajca se robicie. Dobra, gincie. Gincie, ty też gincie. Nie ma dni dobroci dla zwierząt. Oho. O nie, to moje najgorsze wrogowie. Spirale. Ała. Jebut. Życie zabierają, ale sz... Szopy. Pracze. U. O, mogę potem przechodzić, lol. Ale fajnie, dobra. O, tak. Większy, większy, więcej centymetrów. Czyli co? My nadal mówimy o grze. O nie, serialnie? Trzy spirale? Tylko nie trzy spirale. O. Ale zasysam. Jak mrówka okres, czyli co? Och. A czy dowiem się, skąd jest Knack, kim on jest oraz skąd on pochodzi? Uhuhu, PogChamp. Aha, tu mnie nie dorwiesz. O, jednak. Ała, ała, tu mnie nie dorwiesz. Ała, tu mnie dorwiesz. Ała, przestań mnie zasysać, kolego. No. Nie, tam mam kolegów na dole. Jebut! Leżeć. Tam gdzie twoje miejsce. I co? Oj, Wojtek, nie spadaj.
O, relikty. Uuu. A, Wojtek rozniszczacz, czyli co? Niezły ten rozniszczacz tu był, a nie jakiś Wojtek, czyli co? O, dobra. Ścieżka wzdłuż klifu. Jesteśmy bliżej oka. A. Ła. A. No tła. No tła. To kurwa, siopsy wojny. No. A, i tak bym ich rozwalił. No to smutne. Chciałem się po prostu popisać swoją umiejętnością strzelania. Nie but. Oby musiał ich unikać. O, o, kolejne reliktonsy. O! Więcej. Więcej. Aha, no to nieźle, Wojtek. Jebut. Uuu, co to? Co to? Co to było? Oto. Nikt tego nie widział, proszę. Proszę, nikt tego nie widział. To było takie smutne. Aaaa, ucieczka. E, możecie zostawić suba, wejść na linki z opisu jak Facebook, te sprawy. Eee, no i co? I dziękuję za oglądanie. I do widzenia.